Proces decyzyjny. Nauczanie domowe, dwudziestego maja. Dzieje apostolskie, rozdział piętnasty, wersety od dwudziestego drugiego do trzydziestego pierwszego. Po naradzie w Jerozolimie apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę, zwanego Barsabas, i Sylasa, i wysłać do Antiochii razem z Barnabą i Pawłem. Posłali przez nich pismo tej treści. Apostołowie i starsi bracia przesyłają pozdrowienie braciom pogańskiego pochodzenia w Antiochii, w Syrii i w Cylicji. Ponieważ dowiedzieliśmy się, że niektórzy bez naszego upoważnienia wyszli od nas i zaniepokoili was naukami, siejąc wam zamęt w duszach, postanowiliśmy jednomyślnie wybrać mężów i wysłać razem z naszymi drogimi Barnabą i Pawłem, którzy dla imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa poświęcili swe życie. Wysyłamy więc Judę i Sylasa, którzy powtórzą wam ustnie to samo. Postanowiliśmy bowiem, Duch Święty i my, nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Dobrze uczynicie, jeżeli powstrzymacie się od tego. Bywajcie zdrowi. Wysłannicy przybyli więc do Antiochii i zwoławszy lud, oddali list. Gdy go przeczytano, ucieszyli się z jego zachęcającej treści. Proces decyzyjny to nazwanie problemu, wysuwanie argumentów, po czym czas na rozważenie, wzięcie pod uwagę różnych rozwiązań, prześledzenie różnego rodzaju punktów widzenia, namysł, modlitwa, ale w końcu przychodzi moment decyzji. Trzeba to nazwać wprost. Musi być wyznaczona data, punkt, moment, kiedy stwierdzamy koniec rozważań, koniec dociekań, koniec przerzucania argumentów, czas na decyzję. I musi ona zapaść. Nie można tego procesu przeciągać w nieskończoność. Dotyczy to zarówno osobistego życia, jak i życia społeczności, życia państwa, kościoła. Tak w rodzinie, jak i w parafii muszą zapadać decyzje. Bez decyzji trudno w ogóle funkcjonować. Nie może być wszystko zawieszone w powietrzu. Zatem poprawny proces decyzyjny ma te trzy podstawowe elementy. Określenie problemu i nazwanie argumentów, czas na rozważanie i w końcu decyzja. Musi zapadać.
Zwróćmy uwagę, jak bardzo przywiązują do decyzji wagę odpowiedzialni w pierwszym Kościele. Sami ustalają, jak będziemy postępować, ale też pokazują, że ta decyzja jest istotna. Wybierają osoby wiarygodne, dają swoją decyzję na piśmie i określają wprost. Pojawiły się osoby, które wyszły od nas, ale bez naszego upoważnienia. To one zrobiły ten zamęt w duszach. Chociaż są z Kościoła, ale nie mają prawa powoływać się na nasz autorytet, głosząc naukę, która nie jest poprawna. I oczywiście nie chodzi o to, że teraz chcieli apostołowie zniszczyć tych, którzy mieli inne zdanie niż ten soborowy dekret, bo tak go trzeba określić, jeżeli chodzi o list, pismo i potem całą decyzję o tym, że nie należy być obrzezanym, albo niekoniecznie dekret, który mówi, że nie trzeba być obrzezanym, aby być zbawionym. Te decyzje porządkują. Ktoś przecież może w dobrej wierze głosić jakąś tezę, ale po rozeznaniu, po decyzji, po rozstrzygnięciu biskupów, autorytetu Urzędu Nauczycielskiego Kościoła powinien wycofać się z tej nauki, którą do tej pory głosił. I to jest ta jednoznaczność decyzji. W życiu osobistym jest tak samo. Podejmując jakąś decyzję, obieramy drogę i kierunek, rezygnując z dziesięciu innych dróg i mijając inne możliwości. I na tym polega decyzja. Nie wracamy do rzeczy, które minęły, do rozważań, które są za nami. Czasami oczywiście wymaga korekty nasza decyzja, ale to już inny temat. Zadanie zatem na dzisiaj. Jeżeli jest coś, co gdzieś tam zostało i nie zostało przez ciebie podjęte wprost, jakaś decyzja, to zrób to. Dzisiaj ta decyzja powinna zapaść. Albo ustal sobie datę. Daj sobie jeszcze dwa dni na zastanowienie, na modlitwę, ale tę decyzję podejmij. Niech ci w tym zdrowym procesie decyzyjnym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.